Well, this is it. This is all
To wszystko, co nagrało się w sypialni Grace. Czego dokładnie szukamy?
exactly.
Na podstawie analizy D N A można by udowodnić, że Marisa wdała się w bójkę z Grace. Ale próbowałyśmy z Valerą setek profili, po prostu nie warto.
No, not even P C R.
Próbka uległa zbyt dużemu rozkładowi.
So we're gonna need other proof.
Więc potrzebny nam inny dowód.
Bigfoot.
Może nagrała się bijatyka między dziewczynami w bikini.
Sawyer? He's gone.
Znikła. Znaleźliśmy narzędzie zbrodni.
Um, my apologies.
Przepraszam, znalazłem ślady na wzorku.
Its chemical makeup
Skład chemiczny sugeruje, że to jakaś maść.
salve, but it's a synthetic
Syntetyczny tripeptyd.
Synthesized from what?
Z czego uzyskany?
Neurotoxin.
Z neurotoksyny obecnej w jadzie węża. Proszę mną.
Jak was troje, powinno mieć większy samochód.
Ale...
W Velobanku możesz mieć pożyczkę gotówkową na co tylko chcesz. R R S O dziewięć i dwie dziesiąte procent. Weź pożyczkę i po...
Przynosząc ulgę w objawach.
Dlatego A P A P szybko się wchłania, nie zaburzając koncentracji. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania.
Ciężko się oprzeć. Odkryj wszystkie swoje ulubione kawy na nowo. Philips Latte Go. Zawsze jest dobry moment.
Siedem dni. Bóg stworzył świat. Siedem sekund. Zniszczyłem swój.
Sekret. W super cenach. Teraz w Empiku siedemdziesiąt procent rabatu na trzecią książkę. Scrabble czterdzieści jeden procent taniej i Play-Doh tęczowy piekarnik z rabatem trzydzieści trzy procent. Empik. Witaj w klubie.
Glukelo. Odzyskaj glukozową równowagę. Martwisz się, że popełnisz kosztowne błędy przy zakupie samochodu? Nigdy więcej. Dzięki Auto Hero kupno samochodu jest wreszcie proste. Starannie i profesjonalnie odnawiamy. Tak wygląda.
Do twarzy, ciała i włosów w super cenach. Kupuj wygodnie w sklepach i na hebe kropka p l.
Mokry kaszel? Weź Flegamax. Usuwa wydzielinę w oskrzelach i zatokach.
W zatokach też?
Tak, Flegamax.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne.
Ta sama siła, czy ją rozpuścisz, czy połkniesz. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Co robisz?
Supposed to keep those mics.
Nie wolno nam wypinać mikrofonu.
Pick one of them, you gotta
Mam propozycję. Innym musisz oddać pół miliona.
I want a quarter mil.
Ja wezmę tylko ćwierć. Co?
For me?
siedemset pięćdziesiąt tysięcy dla ciebie.
Divorce, no strings.
Bierzemy rozwód i po krzyku. Tak. Zostaniesz moją żoną?
There you go. You threw a dumb reality show.
No i zepsułyśmy show. Zabito Grace są ślady kremu z jadu węża. Słyszałaś o żmijowym balsamie?
Doesn't mean they still use it now.
To nie znaczy, że go używam.
All right, in that case, we will just swab your hands on my face.
W takim razie pobiorę wymaz, żeby się przekonać.
Just No. I saw Neil look at Grace, and I just said,
Zobaczyłam, jak patrzy na Grace i zrozumiałam.
he took something from me.
Skoro on mi coś zabrał, to ja mu też.
I wanted to take something from him. But there's always somebody watching.
Ratio, it's Caitlin Sawyer.
Skoro Caitlin Sawyer nikogo nie zabiła, to dlaczego zerwała kontrakt i uciekła z hotelu?
She didn't kill anybody. She exactly.
Też mnie to zastanawia.
Real
Tak naprawdę nazywa się Marjorie Kemp.
fourteen.
Zmieniła nazwisko czternaście lat temu.
We don't do what she did. Where is Caitlin?
Gdzie Caitlin? To przez nią trafiłem na piętnaście lat za kratki.
Me away for fifteen.
Musiałem ją ukarać.
She can change her name.
Może zmienić nazwisko jeszcze tysiąc razy. Ta szrama zostanie jej na zawsze. A ty dostaniesz dożywocie. Gdzie on jest? Nie.
Zostaje sam. Jeden dzień samotności. Sielanka zamienia się w paranoiczny thriller w stylu koreańskiego porny.
Sponsorem programu jest producent Essentiale Max, leku na objawy chorób wątroby.
Sponsorem przewidywani rozrostu prostaty. Prostaną.
Jestem z tych stron. Ręce do góry.
Oh my God, Mom.
Mamo, to ja.
You. You're hysterical.
Dobry wieczór.
I thought you were at a party.
To.
Scream.
Na pewno nie dla okupu.
For some reason.
Dość banalne sprawy.
It's just usual, you know, help with the dishes, clothes, stop spending so much.
Pozmywaj czasem naczynia, pochowaj ubrania do szafy. Nie ma śladów walki. Dzwoniłeś do Kosmy? Czy Mary miała komórkę? Zgubiła ją.
Lost it.
Znaleźliście coś?
Pulled by missing person.
W dniu zaginięcia Mary podjęła z konta wszystkie pieniądze. siedemset dolarów.
That's all the money she saved up from babysitting.
To wszystko, co zarobiła, opiekując się dziećmi.
Trying to say that she ran away.
Sugeruje pan, że planowała ucieczkę?
She had a plan. She wanted to get away from us. Not suggesting anything.
Nic nie sugeruję, ale niestety dochodzenie w sprawie.
The partial footprint was not matched to and and I I D'd those tiny orange flecks as brown paint, but I can't get a match in there.
To nie jest but ulicy, może kogoś innego. Pomarańczowe plamki to farba, ale nie mamy jej w zbiorze Etna.
Two. Well, at a cursory glance, I can tell you
Widać liczne krwiaki w okolicy łuku brwiowego oraz nosa.
process as well as the bridge and septum of the nose. Uh, there's fresh blood pooling, approximately eighteen to twenty inches in diameter, originating from the nose, mouth, and abrasions of the scalp.
Jest świeża, wynaczyniona krew z nosa, ust i ran głowy, tworząca kałużę o półmetrowej średnicy.
If I had to hazard a guess, I'd say your C R V could be cerebral hemorrhage due to
Powiedziałbym, że przyczyną zgonu mógł być krwotok śródczaszkowy w wyniku uderzenia tępym narzędziem.
So, just to play devil's advocate, do you think that there's any chance that these wounds aren't legit?
Czy jest jakaś szansa, że te rany nie są prawdziwe?
No.
Nie.
I once caught my own daughter faking a bloody nose with food coloring to get out of a spelling test I know she came.
Przyłapałem własną córkę, jak za pomocą barwnika spożywczego pozorowała krwawienie z nosa, żeby wymigać się od dyktanta.
Yeah, however, there is something here that does beg question.
Jest tu jednak coś zastanawiającego.
Is that a track mark?
Iniekcja?
Ah, that's amazing. fifteen years old and she's using.
piętnaście lat i daje w żyłę.
Well, unfortunately, uh, I can't run a tox panel on photographs, so confirming that is impossible.
Niestety nie mogę wykonać badania toksykologicznego fotografii.
I'm afraid I'm not. Thanks.
Maybe our watch could tell us.
Dzięki, Sid. Może jej zegarek coś nam powie?
Pretty clear face.
Moglibyśmy